Poleje szampana.
Co robi?
Wszystkie ręce idą w górę!
Ona lubi pomarańcze, lubi, kiedy na nią tańczę. Jak poleje szampana, tańczy do białego rana, tańczy do białego rana.
Yeah, yeah, yeah! Bardzo pięknie, żeby was tu troszkę rozgrzać, coś dla młodszych, coś dla starszych. Lewa ręka do góry, chłopaki. Prawa ręka do góry, dziewczyny. Klaszczą z After Party, poszli!
I razem z nami klaszczą, klaszczą, wszystkie ręce klaszczą! Ten jeden utwór na pewno znacie, mam nadzieję, że pomożecie i zaśpiewacie razem z nami głośno. 3, 2, 1!
Witam gdzieś nad czarne wody, siadam na koń, kozak młody. Czuję, że gra się dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
Hej!
Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon, dzwon.
I razem z nami, lewa ręka do góry wszyscy, prawa ręka do góry pięknie.
Lewa ręka do góry.
Klaszczą z After Party, wszystkie ręce klaszczą, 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 wszystkie ręce klaszczą!
Już za chwileczkę się przekonamy, kto zaśpiewa refren głośniej, dziewczyny czy chłopaki. Kto będzie lepszy, wygrał w After Party samochód, dobra? Jesteście gotowi? Dają czadu? My was słuchamy, uwaga. Kto głośniejszy czadu? I hej, hej!
I teraz uwaga, wszyscy razem skaczą do góry!
Hej, hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon, dzwon, dzwon.
Młode dziewczyny! Hej, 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 sokoły! Pokażcie panowie, jak się tutaj śpiewa. Panowie, teraz wasza kolej. Hej, hej!
Cześć kolego. Cześć.
Z graczem macie ciężko, ale lepsi są mężczyźni, lepsi mężczyźni. Panowie wygrali od After Party samochód nasz do posprzątania. Okej? Może być? Ale za to dla panów mamy płytę. Ziomki, łapią płytę? Tu jest dobrze, tu jest dobrze. 3, 4.
Ciu!
A teraz śpiewamy tak!
Tylko ona jedyna, swe ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie, jest moja, jest moja, kocham ją.
I wszyscy razem!
Ja, ja, ja.
Głośniej! Głośniej! Wszystkie ręce i do góry! 3, 2, 1!
Tylko ona jedyna, swe ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie, jest moja, jest moja, kocham ją. Ja,
Ona lubi!
Ona lubi!
ja.
Jeżeli zrobię starszy na pewno i mam nadzieję, że zaśpiewacie głośno. Lubisz tańczyć do białego rana, come on!
Lubisz tańczyć do białego rana, uwodzić, zaskakiwać, lubisz to, kochana. Ja dla ciebie bardzo lubię patrzeć, bo jesteś dla mnie wszystkim, jesteś moim skarbem. Wow, jesteś moim skarbem. Wow.
Teraz wy!
Skarbem.
Rączki do góry!
I śpiewamy tak!
Tylko ona jedyna, swe ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją. Ja,
Jadą! Jadą!
ja,
Jadą! Jadą!
ja.
No dalej, dalej, dalej śpiewamy drugą zwrotkę. Lubisz tańczyć do białego rana, check it out!
Lubisz tańczyć do białego rana, tak tylko dla mnie zatańczyć, kochana. Ja dla ciebie bardzo lubię patrzeć, bo jesteś dla mnie wszystkim, jesteś moim skarbem.
No i co?
Wow, jesteś moim skarbem. Wow, skarbem.
No i głośno!
Jesteś moim skarbem. Wow.
Wszystkie ręce do góry i śpiewamy tak!
Tylko ona jedyna, swe ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją.
Patrycja!
Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie, jest moja, jest moja, kocham ją. Ja.
Pięknie, przytulam do siebie, nie? Mamy dla Państwa od After Party dzisiaj w prezencie flaszkę. Kto by chciał flaszkę? Może być? Później, dobra? Okay. Dobra. Tańczy dla Państwa Bartosz Kołodziej. Bartek ma dzisiaj w ogóle urodziny, ma dzisiaj 21 lat. 21 lat, 21 lat. Szybkie 100 lat dla Bartocha. 100 lat, 100 lat. 21 lat. Boże kochany, kiedy to było? Jeszcze raz.
Bartek mówi, że po koncercie stawia wszystkim piwko, a dzieciom watę. Okej, może być? Bartek, czadu! Człowiek robot. Przed wami człowiek robot, Bartek. Dziewczyny, zróbcie hałas!
Marcin, patrz do mnie. To jest robot.
Transformers.
Kochani, idziemy z orężadą, wszyscy razem głośno. Jadą, jadą! Jeszcze głośniej, jadą, jadą! Jeszcze raz, jadą, jadą! A tymczasem dziewczyny piszą!
Ile rozciąga chłopaki, zobaczcie. Rok się uczyli. Nowa tradycja. Agnieszka mieszka obok mnie.
Ja o niej marzę i śnię. Czasami musi mi.